Cześć! Bardzo się cieszę, że znów ze mną jesteście. Bez Was nie byłoby tego kanału. Bardzo Wam dziękuję. Zastanawialiście się może kiedyś, jak zmienić gruszkę w kota? Zobaczcie, znalazłam taką książeczkę, która właśnie nam pokaże, jak to zrobić. W środku mamy różne obrazki, które zmienimy w zwierzęta. I na przykład pączka zmienimy w świnkę, kwiatka w koguta, a dmuchawca w królika. Książeczka jest w broszurowej oprawie, ma około 12 stron, niby niewiele, ale myślę, że wystarczająco. Cenę też ma dosyć zachęcającą, bo kosztuje od 10 do 12 zł w zależności od księgarni. A nawet wczoraj widziałam na popularnej porównywarce cenę 5 zł, więc jeżeli znajdziecie w takiej cenie, to możecie, jak dla mnie, brać bez wahania. W środku mamy duże naklejki, które właśnie ponaklejamy sobie na te obrazki i powstaną z nich zwierzątka. Możemy też zachęcić dzieci do kolorowania, do rysowania czegoś. Możemy króliczkowi przecież dorysować wąsy flamastrami. O, tutaj Wam pokażę, Malwinka właśnie robiła z głowy dziewczynki z kitką konia. Całkiem nieźle jej to wyszło, chociaż powiem Wam, że głowa lądowała w różnych dziwnych miejscach, ale na wypadek takiego czegoś mamy tutaj na dole podpowiedzi, gdzie, co, jak ponaklejać, żeby wyszedł kogut. Słuchajcie, ja myślę, że to jest ciekawa alternatywa dla malowanek i przy okazji bardzo pobudzi wyobraźnię dzieci, bo przecież nie muszą naklejać standardowo, tak jak podpowiada też ta książeczka, a mogą też jeszcze coś dorysować od siebie. Dajcie znać, czy wypróbowaliście i co sądzicie. Zachęcam Was również do subskrypcji i do komentowania, ponieważ jestem bardzo ciekawa Waszego zdania. Cześć i do zobaczenia za tydzień.